Witam kochani z cudownej Australii. Dużo się u mnie ostatnio w życiu dzieje, więc pierwszy raz od dłuższego czasu zróbmy sobie Q and A. I pierwsze pytanie, czy lecę jeszcze do Melbourne? I generalnie pojawiło się też bardzo dużo pytań dotyczących tego, czy planuję jeszcze coś zwiedzić w Australii. I niestety nie, moja podróż w Australii dobiega końca. Jak wy oglądacie ten film, to już jestem w Polsce. Ale jeżeli kiedykolwiek miałabym wrócić do Australii, to wydaje mi się, że chciałabym na pewno odwiedzić Melbourne i na pewno wrócić do Perth. Nie ukrywam, że troszeczkę Sydney mnie rozczarowało. Czy widziałaś wyspę Mako? I takich pytań również było masę. Niestety nie, nie widziałam wyspy Mako, ale dlatego, że podobno cała wyspa... Aha, wyspa Mako to jest ta z wulkanem.
Ta jaskinia była robiona, ale ma
Jaskinia była robiona, a plaża cała faktycznie gdzieś tutaj znajduje się na Gold Coast, ale to jest naprawdę kawałek stąd, więc niestety, ale nie miałam okazji być na wyspie Mako. Czy będziesz jeszcze mieszkała kiedyś w Warszawie? W jednej z piosenek z Genzie śpiewam, że nadal szukam swojego miejsca na ziemi i to jest prawda, bo mimo tego, że kupiłam mieszkanie w Krakowie, to ja nie czuję, bym wiązała swoją przyszłość z Polską. Na dzień dzisiejszy tak czuję. Może się to zmienić, bo mogę kogoś poznać, może całkowicie moje życie się zmienić o, wiecie, o trzysta sześćdziesiąt stopni dosłownie. Wiem, że najlepiej czuję się w miejscach, gdzie jest dużo więcej słońca w ciągu roku niż tak jak u nas, gdzie jest cieplej, gdzie jest dostęp do wody. Czuję, że w takich miejscach czuję się najszczęśliwsza i mój zakup mieszkania w Krakowie niekoniecznie równa się z tym, że ja chcę akurat w tym Krakowie spędzić resztę życia. Traktuję to trochę jako inwestycję, ale też mieszkanie przez najbliższe lata. I tutaj odpowiadając na pytanie, czy chciałabym jeszcze pomieszkać w Warszawie, czy będę mieszkać w tej Warszawie, ja nie wiem, to wszystko zależy od tego, co moje życie przyniesie, bo może się okazać, że ja będę mieszkała w Warszawie, w Gdańsku, a może i nawet na drugim końcu świata. Na pewno nie zamykam się na sam Kraków, a Warszawę bardzo lubię, więc to też nie jest uniknione, że kiedyś tak się stanie. Czy wystąpiłaś w filmie sto dni do matury i jak tak, to jak wspominasz plan filmowy? Jak już wiecie, bo jest już po premierze filmu, tak, wystąpiłam w filmie sto dni do matury. Wprawdzie miałam tam krótką rolę epizodyczną, ale cały plan zdjęciowy bardzo mi się podobał, jak to wszystko wyglądało. To też nie był pierwszy mój raz na planie filmowym, ponieważ tak jak może wiecie lub nie, to lekka przypominajka. Ja studiowałam w szkole filmowej, potem już pracowałam na planach filmowych i zdjęciowych, więc dla mnie to nie było też nic nowego. I powiem wam szczerze, że na samym planie zdjęciowym czułam się bardzo podobnie jak na takim planie jakiegoś programu, który nagrywałam, typu Sabotażysta czy Mafia. Chociaż tutaj wiadomo, że musisz nauczyć się stricte ze scenariusza swojej roli. Gdzie tutaj było tak, że słowa, które były napisane w scenariuszu, nie do końca fajnie brzmiały na żywo i po prostu tak jak mi było wygodnie, tak po prostu przedstawiłam swoją rolę. Natomiast bardzo pozytywnie zaskoczyłam się tym, jak profesjonalnie to wyglądało i byłam pełna podziwu do tego wszystkiego, co się dzieje. Chciałam, żeby mój udział w filmie był jakikolwiek. Szkoda, że nie była to jakaś większa rola, ale wiem, że to też wynikało z mojego braku czasu niestety. Ale jestem dumna nawet z tego, że wystąpiłam tak tylko troszeczkę. No co? Co ty tu szukasz? Tutaj chodzą takie ogromne ptaki i nagram wam teraz telefonem, jak to wygląda, i one podbierają ludziom rzeczy.
Czy szykujecie coś mocnego na trasę Genzie? <laughs> Wydaje mi się, że to będzie nasza najmocniejsza trasa koncertowa, wyglądająca zupełnie inaczej niż te dotychczasowe. Przede wszystkim scenografia, choreografia, ilość przygotowań i po prostu to, jaki to wszystko będzie miało vibe, to na pewno będzie coś mocnego i ja sama już nie mogę się doczekać. Dajcie znać, czy jedziecie na jakiś nasz koncert i koniecznie napiszcie w komentarzu, gdzie. Jaki jest twój główny cel na dwa tysiące dwudziesty piąty rok? Zadbanie o zdrowie psychiczne i fizyczne, już to gdzieś mówiłam, to jest dla mnie absolutny priorytet w tym roku i oczywiście chciałabym się w międzyczasie też rozwijać, więc jeżeli będzie dało się to pogodzić, to super, a jeżeli nie, to zrezygnuję z pewnych rzeczy po prostu na rzecz własnego komfortu psychicznego i takiego, wiecie, fizycznego. Czuję się w ostatnim czasie bardzo zmęczona i wiem, że to też się ciągnie już przez jakiś czas za mną. Jest też wiele spraw, których nie dopilnowałam i mam tego świadomość, ale po prostu może to wymówka, może nie, ale brakuje mi po prostu czasu na pewne rzeczy i chciałabym naprawdę to zmienić. Jak twoja cera? Zakończyłam miesiąc temu, czyli w połowie stycznia albo z początkiem lutego, już nie pamiętam, moją kurację izotekiem. Byłam na niej przez ponad półtorej roku, mieszając dawki od dziesiątki po trzydziestkę i czterdziestkę. To się zmieniało w zależności od efektów i mojego samopoczucia i jednak moja dermatolog już po takim dłuższym okresie leczenia powiedziała mi, że musimy zakończyć leczenie, bo po prostu już za dużo tych leków przyjęłam. Ja też mam świadomość tego, że ten trądzik to nie jest tylko kwestia leku i pielęgnacji, ale też jakiegoś stresu wewnętrznego, problemów z hormonami. No dlatego też między innymi moje postanowienie na ten rok to trochę zadbać o siebie bardziej. A jeśli chodzi o e, wygląd mojej cery, to ja jestem z niej zadowolona. Wiem, że to, co teraz jest na mojej twarzy, to są po prostu blizny, ale na razie i tak nie mogę nic z nimi zrobić. Czy boisz się australijskich pająków i czy jakieś spotkałaś? W Perth nie spotkałam ani jednego pająka, jeżeli chodzi o Sydney, jest ich mnóstwo. Nie spotkałam też ich jakichś takich dużych, ogromnych, nie wiadomo jakich takich, żeby mnie przestraszyły. I boję się, tak? Boję się, boję się i tak naprawdę niepotrzebnie się znowu rozglądam po drzewach, bo wiem, że na pewno jakbym się przypatrzyła, to bym znalazła jakiegoś. Ej, no tak mi zdrętwiała noga, że... O! Czy bałaś się lecieć sama na drugi koniec świata? Ale mnie... Czy bałam się podróży na drugi koniec świata? No właśnie, kurde, i tak i nie, bo bałam się najbardziej to przesiadki i tego, że na lotnisku mogą być komplikacje i tego, że, nie wiem, może być problem z moją wizą, albo coś, czego w ogóle się nie spodziewałam i nie przewidziałam. Ale jeżeli chodzi o sam pobyt tutaj na tym, na tym drugim końcu świata, to jakoś tak, a ja się raczej nie boję takich rzeczy, wiecie, to co innego, bo gdybym leciała na przykład do kraju arabskiego albo gdzieś, gdzie wiem, że nie jest bezpiecznie, to na pewno bym się bała i pewnie bym się też nie zdecydowała samemu na lot, a tutaj jest mi naprawdę dobrze. Czy dobrze się bawiłaś podczas nagrywania Między Nami? <laughs> Na pewno to był jeden z fajniejszych formatów, w których brałam udział, ale ja też lubię właśnie takie gierki typu sabotażysta, mafia i minus jest taki, że ja się bardzo emocjonalnie angażuję i mi za bardzo zależy i ja też nie umiem kłamać, więc zazwyczaj jestem tą dobrym człowiekiem, ale powiem szczerze, że okres nagrywania Między Nami nałożył się na taki jeden z gorszych okresów w moim samopoczuciu psychicznym, więc nie do końca, nie do końca jestem z tego zadowolona, jak to finalnie wyszło i I powiedziałabym, że wszystko pod względem produkcji i tak dalej było super ogarnięte, ale ja pod względem mojej głowy czułam się fatalnie. Ja nie mogłam spać przez te cztery dni, mimo że wiecie, nie męczyło mnie jakieś sumienie, no bo nie byłam impostorem, ale po prostu bardzo ciężko psychicznie mi było z taką ilością myśli w mojej głowie, a w międzyczasie miałam też kwestię przeprowadzki, jakichś innych bardzo istotnych rzeczy na głowie i po prostu wspominam to jako taką... jako niepotrzebną rzecz, którą nałożyłam sobie w tamtym czasie trochę na głowę. Szczególnie, że bardzo mnie zryło to i ludzie nie mają tego świadomości, jak takie programy czasami męczą głowę, ale naprawdę to tak działa. To strasznie <laughs> oddziałuje na psychikę i trzeba wyjść po prostu z tego myślenia, a często się po prostu nie da. Ale generalnie super atmosfera, fajny format i świetnie się bawiłam, ale bardzo mnie zmęczył ten program. W jakim wieku planujesz rodzinę? Tak najchętniej to ja bym chciała przed trzydziestką, w okolicach trzydziestki mieć bobaska. Kończę w tym roku dwadzieścia pięć lat, więc jeszcze trochę czasu mi zostało, ale też wiecie, no ja nie mam żadnego partnera, łatwiej byłoby mi wypowiadać się na ten temat, gdybym z kimś się spotykała, a teraz póki z nikim nie jestem w związku, to ciężko mi mówić, za ile bym chciała mieć dziecko, bo też wiem, że jeżeli wejdę z kimś w relację, to ja muszę tej osobie bardzo mocno zaufać i mieć taki pewny grunt, żeby w ogóle zdecydować się na tego babyka, a to też wymaga czasu. Poza tym jest też taka jedna kwestia, że ja na pewno, jeżeli będę chciała mieć bobasa, to będę musiała sporo się nastarać, <laughs> bardzo dużo jakichś badań przejść i po prostu pomóc sobie, bo moje problemy z hormonami na dzień dzisiejszy niestety, ale nie pozwalają mi na posiadanie dziecka. Jaką masz relację z Kostkiem i z Patrykiem? Nie mamy takiego regularnego kontaktu i częstego, ale kiedy już jest, to jest fajny to kontakt. Wiecie, nie mamy sobie za złe, nie jesteśmy dla siebie wrogami. Z Kostkiem też spędziłam dużo czasu na wyjeździe w Azji, z Patrykiem też prywatnie się dużo razy widywałam, więc generalnie wydaje mi się, że mamy fajne relacje. Kiedy mieszkanie będzie gotowe? Słuchajcie, no najpierw miało być gotowe do końca grudnia, potem miało być do końca mojego wyjazdu do Australii i nawet nie sądziłam, że to będzie tak ciężki temat. Wiecie, wydaje mi się, że to byłoby przede wszystkim dużo łatwiejsze dla mnie samej, gdybym miała jakiegoś partnera, z którym mogłabym to dzielić wszystko, i koszta, i tą pracę, i zaangażowanie w to wykończenie mieszkania. A tutaj, gdy jestem z tym sama i tak naprawdę logistycznie ogarniam wszystko, a w międzyczasie nagrywam odcinki do siebie na Genzie, mamy trasę koncertową. Ja powiem szczerze, mimo mojego pobytu w Australii w tym momencie i tego cudownego okresu w moim życiu, gdzie dzieje się dużo, jest to dla mnie obecnie trochę za dużo, bo jestem niesamowicie tym zmęczona i to mieszkanie, wykańczanie go mnie tak irytuje jak nic innego. Ludzie są po prostu niesłowni i obiecują nie wiadomo co, a potem i tak trzeba czekać, więc jak wykończę mieszkanie do świąt wielkanocnych, to będzie zarąbiście, ale nie sądzę, żeby tak się stało. Czy poznałam kogoś w Australii? Podczas mojego pobytu w Perth poznałam masę ludzi, poznałam Szwedów, Francuzów, Włochów, Poznałam Izę, która do mnie przyleciała do Sydney i która teraz wygląda jak burak, bo jest po prostu spalona słońcem. Tak ci się wydaje, że nic nie widać, ale ty naprawdę się spaliłaś. Jakie było pytanie, czy poznałam ludzi? Tak, poznałam super wspaniałych ludzi przez ten pobyt tutaj. I generalnie kocham to w podróżowaniu, że można właśnie poznawać ludzi, kulturę, jedzenie. No cudowne, cudowne są podróże i ja bardzo się cieszę, że mam takie możliwości, bo zawsze o tym też marzyłam jako dziecko, żeby je jeździć i podróżować po całym świecie. Czy wypuścisz swoje kosmetyki do pielęgnacji i makijażu? Okej. Będę z wami szczera. To też jest jedna z takich rzeczy, którą chciałabym w życiu zrobić, dlatego że na rynku jest dostępnych bardzo wiele marek, z których ja korzystam i z których jestem zadowolona, ale wiem, że ja jako osoba, która ma obecnie wpływ dość spory na młodzież i która sama boryka się z takimi problemami jak wysuszona skóra, trądzik i tak dalej, i tak dalej, mogę polecać produkty, które są dostępne obecnie na rynku, ale nie ukrywam też, że chciałabym sama stworzyć pewne produkty. I dużo się pojawiło pytań, jakiego rodzaju miałyby być to produkty, czy ubrania, czy cokolwiek. Ja totalnie nie chcę iść w tą stronę, ja chcę iść w stronę zdrowych rzeczy, takich, które wspierają jakby naszą, nasze zdrowie, czy to od środka, czy od zewnątrz. I gdybym mogła i miała szansę i możliwość, to chciałabym e, stworzyć markę, która właśnie miałaby produkty dla osób no, w takim nastoletnim wieku albo w dorosłym, ale młodym dorosłym. Dla osób, które borykają się właśnie z atopowym zapaleniem skóry, tak samo jak ja, z trądzikiem, e, <laughs> z problemami ze snem. Generalnie chciałabym stworzyć taką przestrzeń, w której każdy znajdzie produkt dla siebie, gdzie mógłby się czuć komfortowo. Czy czuję się spełniona w tym, co robię? Tak. I to bardzo. Mimo że czasami jest ciężko i są gorsze momenty, to czuję się bardzo spełniona w tym i wiem, że jeszcze chcę więcej. I póki wiem, że jest we mnie siła do działania i chęć i mam pomysły w głowie, to ja to będę robiła, bo ja to po prostu kocham i kocham swoją pracę i nie wyobrażam sobie, żeby wyglądała inaczej. I to też jest coś, co po prostu towarzyszy mi od dziecka. Jak mnie gdzieś tam oglądaliście, śledziliście, to wiecie, że ja od dwunastego roku życia nagrywam. Gdzieś tam moje życie było zawsze związane z muzyką, z tańcem, nagrywaniem, rozwojem, zorganizowaniem różnych eventów, więc generalnie robię w życiu teraz aktualnie to samo, dodatkowo podróżuję, spełniam się totalnie, totalnie, naprawdę. Zresztą kurde, no siedzę teraz na drugim końcu świata z moją widzką, obserwatorką, to też jest crazy. Myślę, że jak, jak każdy z was będzie miał jakąś taką szansę w życiu, to totalnie powinniście ją wykorzystać. I tym pięknym akcentem, kochani, kończę ten film i widzimy się w Polsce i na trasie Genzie. Wysyłam do was pozdrowienia z przepięknej Australii. Kocham was bardzo i do zobaczenia.